We start in the US, where Donald Trump's presidential campaign has made a legal complaint against the Labour Party here for what it claims is illegal foreign contributions and interference in the US election.
Dzień dobry. Dzisiejsze wiadomości rozpoczynam od skargi złożonej przez Donalda Trumpa. Otóż kampania prezydencka Donalda Trumpa złożyła skargę przeciwko Partii Pracy za coś, co twierdzą jest ingerencją w wybory w Stanach Zjednoczonych.
A statement from the Trump-Vance campaign says the far-left Labour Party has inspired Kamala's dangerous liberal policies and rhetoric. In recent weeks, they've recruited and sent party members to campaign for Kamala in critical battleground states, attempting to influence our election.
Skarga do Federalnej Komisji Wyborczej w USA jest skierowana przeciwko Partii Pracy oraz przeciwko kampanii wyborczej Kamali Harris za dokonywanie i przyjmowanie nielegalnych wpłat od zagranicznych obywateli.
A now deleted social media post from a senior Labour official said that there were 10 spots available to travel to the US, that the party would source housing for volunteers. But Labour officials say activists who have been campaigning for Kamala Harris are doing so in their personal capacity and are not organized or funded by the party.
Odnosi się to do doniesień o spotkaniach między urzędnikami Partii Pracy a kampanią Kamali Harris i osobami związanymi z Partią Pracy wyjeżdżającymi do Stanów Zjednoczonych, aby pracować jako wolontariusze w kampanii demokratów.
For some context, a foreign national can participate in campaign activities as long as they're not being paid for it. That's according to the Federal Election Commission. This is not the first time that either Labour or Conservative Party staff have campaigned in the US election.
Oświadczenie na stronie Donalda Trumpa donaldjtrump.com we wtorek wieczorem twierdziło, że skrajnie lewicowa Partia Pracy zainspirowała
Our North America correspondent Peter Bowes reports.
US election interference by the Labour Party.
niebezpiecznie liberalną politykę i retorykę Kamali.
The claim being made by Donald Trump's campaign broken the law.
W oświadczeniu napisano, że kampania Trump-Vance złożyła skargę do Federalnej Komisji Wyborczej przeciwko kampanii Harris-Walz i Partii Pracy Zjednoczonego Królestwa za nielegalne wpłaty na kampanię zagraniczną oraz ingerencję w nasze wybory.
In a six-page letter to America's election watchdog, the Federal Election Commission, a lawyer for the Trump campaign cites media reports about contact between Labour and the Harris campaign and requests an immediate investigation into blatant foreign interference with apparent illegal foreign national contributions made by the Labour Party.
I tu jeszcze chciałam tak zwrócić uwagę na te bardzo liczne doniesienia właśnie i na to, że Donald Trump bardzo często zwraca naszą uwagę na tą właśnie ingerencję zagraniczną w wybory w Stanach Zjednoczonych, więc chyba coś jest na rzeczy.
The row revolves around efforts by Labour to send volunteers to the States to help Kamala Harris. The letter cites this now deleted post on the networking site LinkedIn, apparently from a senior Labour official saying 10 spots were available to travel to the US and that the party would campaign says that suggests Labour is financially supporting volunteers.
Powiązana skarga skierowana do Federalnej Komisji Wyborczej odnosi się do doniesień gazety The Telegraph dotyczących osób związanych z Partią Pracy wyjeżdżających do USA, aby prowadzić kampanię na rzecz Kamali Harris.
It's not illegal for foreign nationals to campaign in US elections, but they can't be paid for it. In a statement, the Trump campaign said Kamala Harris and her running mate Tim Walz were seeking foreign influence to boost what it called their radical message. The Harris campaign's acceptance and use of this illegal foreign assistance is just another feeble attempt in a long line of anti-American election interference.
Twierdzi, że doniesienia dotyczące relacji między kampanią Kamali Harris a Partią Pracy stwarzają uzasadniony wniosek, że Partia Pracy dokonała, a kampania Harris przyjęła nielegalne zagraniczne wpłaty.
Donald Trump's former ambassador to Germany, Richard Grenell, who's tipped to be part of the former president's new administration if he wins the election, told Newsnight it was a
Is a really dangerous precedent to have the ruling party of a ally somehow playing politics, getting involved in the actual campaigning with such a short notice.
List odnosi się również do raportu w Washington Post, który twierdzi, że strategowie Partii Pracy udzielili porad kampanii Kamali Harris i list odnosi się również do innych
I mean, it's the last month of our campaign.
Keir Starmer has played down
doniesień dotyczących spotkań starszego personelu Partii Pracy z kampanią demokratów.
The significance of the Trump campaign's allegations, pointing out that Labour had volunteers who'd gone to America pretty much every election, doing it in their spare time and staying with other volunteers.
A ponieważ mowa była przed chwilą o Washington Post, to ja jeszcze tylko tak na marginesie wspomnę, że ostatnio Washington Post wydał takie oświadczenie, że nie będzie opowiadać się za
The Prime Minister added that he and Donald Trump had established a good relationship. BBC News.
Well, our political editor Chris Mason is travelling with the Prime Minister in Samoa for the Commonwealth Heads of Government meeting, where the Trump row threatens to overshadow the trip.
żadnym kandydatem na prezydenta w tych wyborach i że również nie będzie w przyszłych wyborach, w jakichkolwiek w przyszłości wyborach opowiadał się za żadnym kandydatem na prezydenta.
Hello from Winnipeg in the Canadian province of Manitoba.
Powracając do tematu, skarga Donalda Trumpa odnosi się również do posta w mediach społecznościowych, który najwyraźniej został usunięty, w którym to pracownik Partii Pracy stwierdził, że prawie 100 pracowników Partii Pracy, obecnych pracowników i byłych pracowników, uda się w ciągu najbliższych kilku tygodni do stanów wahadłowych w Stanach Zjednoczonych.
We're on our way to the South Pacific, to Samoa, for a gathering of Commonwealth heads of government. To put it gently, it's a long way. We've still got a long, long way to go. Quite the row, though, bubbling whilst we've been on the first leg of this flight between Donald Trump and the UK Labour Party. You know, it's only a couple of weeks ago that Keir Starmer was having dinner with Donald Trump in New York, meeting him for the first time. Now there's this row that centres on a post on LinkedIn, the CV and Jobs website from a Labour Party staffer, a head of operations, suggesting that people might want to go out to campaign for Kamala Harris, the big rival of Donald Trump, Kamala Harris of the Democrats, the current vice president, with a suggestion that their housing would be sorted.
W liście mowa jest o wyjątku dla wolontariuszy w wyborach w Stanach Zjednoczonych, co oznacza, że obcokrajowcy mogą być wolontariuszami, ale w liście stwierdzono, że nie mogą otrzymywać wynagrodzenia, obcokrajowcy nie mogą ponosić wydatków i nie mogą kierować ani kontrolować działań kampanii w USA.
Now, that has caused real anger the Trump campaign because they reckon that it amounts to illegal electoral interference, particularly the idea that somehow money might have changed hands. Now, Labour say that is absolutely not the case.
Rozumie się, że wyjazdy wolontariuszy zostały zorganizowane w charakterze osobistym, a zakwaterowanie zostało zorganizowane przez wolontariuszy dla demokratów.
These are volunteers. This happens at every election. It's been blown out of all proportion. Perhaps some injudicious language in the now deleted social media post at the heart of it. But quite the thing when we are just a couple of weeks away from the US presidential election.
A co jeszcze dzieje się ciekawego w sztabie Donalda Trumpa?
That's our political editor, Chris.
Bo dzieje się wiele ciekawych rzeczy. Na przykład ostatnio podczas wiecu wyborczego Donalda Trumpa pani Tulsi Gabbard ogłosiła, że wstępuje do partii republikańskiej.
And it is because of my love for our country, and specifically because of the leadership that President Trump has brought to transform the Republican Party and bring it back to the party of the people and the party of peace, that I'm proud to stand here with you today, President Trump, and announce that I'm joining the Republican Party.
Jest to pani, która kilka lat temu odeszła z Partii Demokratycznej i ogłosiła właśnie ostatnio na wiecu Donalda Trumpa, że wstępuje do Partii Republikańskiej.
To the party of the people and the party of peace, that I'm proud to stand here with you today, President Trump, and announce that I'm joining the Republican Party. That is led by a president who has the courage and strength to fight for peace.
A teraz już perełka na dzień dzisiejszy, czyli tonący brzytwy się chwyta. Kamala porównuje Trumpa do Adolfa Hitlera, powołując się na Johna Kelly.
So, as we stand here today, we have 14 days until the most historic election of our lives.
Proszę posłuchać, jak to wyglądało, a ja później wyjaśnię, o co chodzi z Johnem Kelly.
And my message to my
Wczoraj dowiedzieliśmy się, że były szef sztabu Donalda Trumpa, John Kelly, emerytowany czterogwiazdkowy generał, potwierdził, że gdy Donald Trump był prezydentem, powiedział, że chce generałów takich jak Adolf Hitler.
So yesterday we learned that Donald Trump's former chief of staff, John Kelly, a retired four-star general, confirmed that while Donald Trump was president, he said he wanted generals like Adolf Hitler had. Donald Trump said that because he does not want a military that is loyal to the United States Constitution.
Donald Trump powiedział, że nie chce wojska lojalnego wobec Konstytucji Stanów Zjednoczonych.
He wants a military that is loyal to him.
Chce wojska lojalnego wobec niego. Chce wojska, które będzie lojalne wobec niego osobiście.
He wants a military who will be loyal to him personally, one that will obey his orders even when he tells them to break the law or abandon their oath to the Constitution of the United States.
Takiego, które będzie wykonywało jego rozkazy, nawet gdy każe im łamać prawo lub złamać przysięgę wierności Konstytucji USA.
In just the past week, Donald Trump has repeatedly called his fellow Americans the enemy from within, and even said that he would use the United States military to go after American citizens.
W ciągu ostatniego tygodnia Donald Trump wielokrotnie nazywał swoich rodaków Amerykanów wrogami, a nawet powiedział, że użyje armii Stanów Zjednoczonych, aby ścigać obywateli amerykańskich.
And let's be clear about who he considers to be the enemy from within.
I powiedzmy sobie jasno, kogo uważa za wroga.
Anyone who refuses to bend a knee or dares to criticize him would qualify in his mind as the enemy within, like judges, like journalists, like nonpartisan election officials.
Wszyscy, którzy odmawiają, żeby przed nim uklęknąć lub ośmielają się go krytykować, kwalifikowani są w jego umyśle jako wrogowie. Na przykład sędziowie, dziennikarze, bezstronni urzędnicy wyborczy. To głęboko niepokojące i niezwykle niebezpieczne, że Donald Trump powołuje się na Adolfa Hitlera,
It is deeply troubling and incredibly dangerous that Donald Trump would invoke Adolf Hitler, the man who is responsible for the deaths of 6 million Jews and hundreds of thousands of Americans.
człowieka odpowiedzialnego za śmierć 6 milionów Żydów i setek tysięcy Amerykanów.
All of this is further evidence for the American people of who Donald Trump really is.
To kolejny dowód dla Amerykanów na to, kim naprawdę jest Donald Trump.
This is a window into who Donald Trump really is, from the people who know him best, from the people who work with him side by side in the Oval Office and in the Situation Room.
To okno na to, kim naprawdę jest Donald Trump. Od ludzi, którzy znają go najlepiej. Od ludzi, którzy pracowali z nim ramię w ramię w gabinecie owalnym i w sali sytuacyjnej. I ze słów Johna Kelly'ego jasno wynika, że Donald Trump jest kimś, kto, cytuję, z pewnością mieści się w ogólnej definicji faszystów, który w rzeczywistości ślubował zostać dyktatorem pierwszego dnia urzędowania i ślubował używać wojska jako swojej osobistej milicji do przeprowadzania swoich osobistych i politycznych wendet.
And it is clear from John Kelly's words that Donald Trump is someone who, I quote, certainly falls into the general definition of fascists, who in fact vowed to be a dictator on day one and vowed to use the military as his personal militia to carry out his personal and political vendettas. Donald Trump is increasingly unhinged and unstable.
Donald Trump jest coraz bardziej niezrównoważony i niestabilny, a w jego drugiej kadencji nie będzie wokół niego ludzi takich jak John Kelly, którzy będą służyć jako bariery ochronne przed jego skłonnościami i jego działaniami.
And in a second term, people like John Kelly would not be there to be the guardrail against his propensity and his actions. Those who once tried to stop him from pursuing his worst impulses would no longer be there and no longer be there to rein him in.
Tych, którzy kiedyś próbowali powstrzymać go przed realizacją jego najgorszych impulsów, już z nim nie będzie i nie będzie można go powstrzymać.
So the bottom line is this.
Podsumowując, wiemy, czego chce Donald Trump.
We know what Donald Trump wants.
Chce nieograniczonej władzy.
He wants unchecked power.
Pytanie za 13 dni będzie brzmiało: czego chce naród amerykański?
The question in 13 days will be, what do the American people want? Thank you.
Dziękuję.
Madam Vice President, do you have any reaction to what the president said about lock him up?
A jaka była odpowiedź Donalda Trumpa? Oto co powiedział. Towarzyszka Kamala Harris widzi, że przegrywa. I to przegrywa sromotnie, szczególnie po tym, jak sprzątnęła skorumpowanemu Joe Bidenowi kandydaturę sprzed nosa. Więc teraz coraz bardziej nasila retorykę, posuwając się do tego, że nazywa mnie Adolfem Hitlerem i wszystkim innym, co przychodzi jej do głowy. Ona jest zagrożeniem dla demokracji i nie nadaje się na prezydenta Stanów Zjednoczonych, a jej sondaże to pokazują. I jeszcze jeden komentarz Donalda Trumpa do tej sytuacji. Dziękuję za wasze wsparcie przeciwko całkowitemu degeneratowi o imieniu John Kelly, który wymyślił historię z czystej nienawiści spowodowanej zespołem zaburzeń Trumpa, czyli tak zwanemu Trump Derangement Syndrome. Ten facet miał dwie cechy, które nie współgrają ze sobą. Był twardy i głupi. Problem w tym, że jego twardość przekształciła się w słabość, ponieważ z czasem stał się jak galaretka. Historia o żołnierzach była kłamstwem. Podobnie jak wiele innych historii, które opowiedział. Chociaż nie powinienem tracić na niego czasu, zawsze czuję, że konieczne jest odpowiadanie na cios w poszukiwaniu prawdy. John Kelly jest nikczemnikiem i złym generałem, którego rady w Białym Domu już nie potrzebowałem i powiedziałem mu, że czas odejść. Jego żona powiedziała mi kiedyś w Camp David: John ogromnie pana podziwia, a kiedy już opuści wojsko, będzie o panu mówił tylko dobrze. Na co ja odpowiedziałem: dziękuję. Ale o co właściwie chodzi z tym Hitlerem? Proszę spojrzeć na to zdjęcie. Oto Laurene Powell, jest to właścicielka The Atlantic, ale Laurene Powell jest również największą darczyńcą Kamali Harris i jej dobrą koleżanką, co zresztą widać również na zdjęciu. Ale na tym zdjęciu widać również Laurene, która siedzi obok Ghislaine Maxwell. Wygląda, że między nimi raczej były bliskie kontakty, a poczynania pani Ghislaine Maxwell chyba nie trzeba nikomu tłumaczyć, ale jeżeli ktoś by nie wiedział, to ja jeszcze przypomnę. Oczywiście była to kochanka, czy też dama do towarzystwa Jeffrey Epsteina oraz skazana przestępczyni seksualna. W 2021 roku została uznana za winną handlu dziećmi w celach seksualnych i innych przestępstw.
A gdzie pojawiła się historia o tym, że Donald Trump chciał mieć takich generałów jak Hitler? No właśnie w tej publikacji The Atlantic, której właścicielem jest wspomniana przed chwilą przeze mnie Laurene Powell. Rzecznik Donalda Trumpa oczywiście zaprzeczył już twierdzeniu, że podobno Donald Trump kiedykolwiek takiego porównania dokonał. I tak jak powiedziałam na początku materiału, tonący brzytwy się chwyta. Te ostatnie dni przed wyborami już są bardzo intensywne. Już naprawdę demokraci, a w szczególności Kamala, nie wiedzą, czego mają się łapać tutaj i w jaki sposób Donalda Trumpa atakować, więc wymyślają kolejne stwierdzenia wyssane z palca. Jeżeli chodzi o jeszcze jedną próbę Kamali Harris tego, żeby wypadła jak osoba inteligentna, to kilka dni temu miała również spotkanie, tak zwany town hall, czyli takie spotkanie z wyborcami. Odpowiadała na pytania, była jedyną uczestniczką tego, tak więc była to właściwie debata Kamali Harris z Kamalą Harris i komentarze niektóre złośliwe się już takie pojawiły, że Kamala Harris przegrała debatę z własną osobą. Tak więc naprawdę ten town hall, ten wywiad, który miał miejsce, spotkanie z wyborcami, poszedł jej naprawdę bardzo źle, ponieważ nie ma żadnej polityki, na którą mogłaby się powołać. Cały czas odpowiadając na pytania, kieruje tylko swoją uwagę na Donalda Trumpa, czyli jakiekolwiek pytanie zostanie jej zadane, odpowiedzią jest albo numer jeden, że pochodzi z klasy pracującej, ze średniej klasy, albo odpowiedzią numer dwa jest stwierdzenie, że to Donald Trump. Także jakiekolwiek pytanie zostanie jej zadane, to zawsze początek odpowiedzi to jest Donald Trump. Donald Trump zrobił to, Donald Trump zrobił tamto, a my chcemy wiedzieć, gdzie przez ostatnie 3,5 roku była Kamala Harris i dlaczego tak wspaniale się nie dzieje w kraju, jak obiecuje nam Kamala Harris, że będzie się działo, kiedy ona zostanie prezydentem. Tak więc zachęcam również wszystkich, żeby nad tym się zastanowili. A ode mnie na dzisiaj to już wszystko. Do następnego razu.